Dlaczego Potion SMP się skończyło? Potion SMP skończyło się dlatego, że nie było tam do końca graczy i po chwili, kiedy było to popularne, gracze już nie chcieli dołączać. Dokładniej było to dlatego, że nie mieliśmy pomysłu już na potki, które mogliśmy tam dawać do różnych villagerów. Otóż tak, ale jakie? Ja stworzyłem Parrot SMP, na który was serdecznie zapraszam. Też stworzyliśmy Baby SMP, więc też zapraszam was tam, bo na razie mało osób chce się tam dostawać. A więc zapraszam. Dlaczego Potion SMP się kończy?
Bo tak!